Kubot do wysokiej formy przed laty wrócił za sprawą debla. To dzięki świetnej grze z Austriakiem Oliverem Marachem złapał formę i pewność siebie. Teraz na równi traktuje pojedynki singla i gry podwójnej. Polak zakończył przygodę z turniejem w Indian Wells. Już na pierwszej rundzie odpadł w singlu. Na ćwierćfinale pożegnał się minionej nocy z deblem. Zawodnik z Dolnego Śląska wspólnie z Serbem Janko Tipsareviciem byli jednak bliscy sprawienia sensacji. Wygrali pierwszego seta w rywalizacji z najlepszym deblem świata, amerykańskimi braćmi Bobem i Mike'em Bryanami 7-6, zwyciężając tiebreaka do 4. W drugim secie polsko-serbski debel dał się raz przełamać i Amerykanie triumfowali 6-4. O wszystkim decydowała trzecia partia. W niej nieznacznie lepsi byli rywale. Ostatnie piłki meczu należały do faworytów. Bryanowie wygrali 10-7 i cały mecz 2-1. Kalifornijscy kibice brawami nagrodzili jednak i jednych, i drugich. Cała czwórka bowiem stworzyła bardzo ciekawe widowisko.